Dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na kolejnym kwadransie o finansach. Kochani, mam nadzieję, że nas dobrze widać, słychać, że nie będzie żadnych trudności. Prosimy Was o udostępnianie, lajkowanie, tak na Facebooku, jak i na YouTubie, o komentarze, czy nasza praca Wam się przydaje, czy nasze tutaj live'y przynoszą dla Was jakąś wiedzę, jakieś doświadczenia, którymi się dzielimy. Także bardzo Was o to prosimy, o udostępnianie swoim znajomym również. Elu, co my to dzisiaj mamy za temat?
No dzisiaj będziemy o podatkach rozmawiać. Co to takiego, co to takiego jest ten podatek, słuchaj?
O, to, to musimy się dzisiaj bardzo mocno podpierać Słowem Bożym, żeby ten temat omówić właściwie. No właśnie, podatki to można powiedzieć, to są świadczenia pieniężne pobierane przez państwo i to co ważne, pod przymusem i wykorzystywane, ustalone przez organ pobierający. Ło, jaka definicja trudna, prawda?
No tak, no tak. Y, Ja bym tutaj podkreśliła pod przymusem, a z drugiej strony y, wykorzystane na potrzeby, które są y, też zdefiniowane, jakoś ustalone. I muszę ci powiedzieć, y, y, Artur, że te podatki to nie jest jakiś wymysł ostatnich lat czy ostatnich czasów, ale one już istniały od czterech tysięcy lat przed naszą erą. I słuchaj, i one swój, można powiedzieć, swoją genezę mają z tego, że po prostu kiedyś podatek to właściwie była taka danina, którą poddany składał swojemu władcy czy jakiemuś możniejszemu, jakiejś możniejszej osobie, która po prostu otaczała go opieką.
Mhm.
Czyli z jednej strony ktoś zapewniał komuś opiekę, a ta osoba, która otrzymywała tę opiekę, po prostu odwdzięczała się jakąś daniną.
Mhm.
I najpierw rzeczywiście te podatki były dobrowolne, potem one stały się zwyczajowe, no bo jak już coś się działo przez dłuższy czas, to wchodzi, to tak zwykle jest, tak? Że jak już dwa razy, trzy razy zorganizujemy jakieś spotkanie czy coś, to się okazuje, że to już jest taki zwyczaj, tak? Aż wreszcie stały się prawem po prostu i potem zostały przekształcone z takich świadczeń na rzecz panującego w świadczenie na rzecz państwa. No teraz mamy właśnie te struktury państwowe. W związku z tym no, są konkretne regulacje, które mówią, jak wysoko, jakie wysokie płacimy podatki, jak często je płacimy, no i tak dalej, i tak dalej. Więc można tak powiedzieć.
Na co są dzielone, na co są dzielone, prawda? To ciekawe, co powiedziałaś, że najpierw były dobrowolne, a potem e, stały się pod przymusem.
Tak, tak, no właśnie.
Dlaczego? Bo prawdopodobnie ludzie nie za bardzo chcieli już, nie widząc, że coś samo działa, tak zwane, jak to się mówi, samo działa, to już nie chcieli łożyć na to, a to się zabezpieczało, a to zabezpieczanie wymagało znowu środków finansowych, więc co trzeba wprowadzić?
A no właśnie. A no właśnie.
Przymus.
A no właśnie, słuchaj, to jest ciekawe, bo to nie tylko y, w stosunku do podatków y, ma zastosowanie, ale to w ogóle do wszelkich darowizn, bo wiesz, ja słyszałam takie różne historie, że y, jeżeli my kogoś obdarujemy, obdarowujemy regularnie i systematycznie, to potem ten ktoś się spodziewa, jak go raz nie obdarujemy, to się spodziewa, znaczy to jest oburzony, a gdzie moje pieniądze, prawda? Czyli właśnie ta dobrowolność nagle się rozmywa i nagle się staje tym takim zobowiązaniem czy takim przymusem. Ale słuchaj, no to o czym mówimy, że to jest różnie, tak?
Tak. I tak.
Z tym naszym stosunkiem do płacenia podatków, bo się okazuje, że właśnie niechętnie, wielu ludzi niechętnie płaci podatki. Poza tym, no właśnie, że, że, że możemy je rozumieć jako, przynajmniej ja to tak rozumiem, że podatki służą po prostu nam wszystkim, tak? To są, to są podatki, które trafiają gdzieś tam do, do gminy, trafiają tutaj gdzieś wyżej, centralnie do państwa i z tego my wszyscy po prostu korzystamy. Ja kiedyś, słuchaj, pracowałam w administracji państwowej i można powiedzieć, że w sposób bezpośredni, no moja pensja właśnie zależała od tych podatków, które ty płaciłeś. Teraz już tak nie jest, ale kiedyś tak było.
Tak. Tak, no właśnie, bo chcemy, żeby była policja, chcemy, żeby działała służba zdrowia, ale niekoniecznie chętnie chcemy się do tego dokładać. Dlaczego? Moje przekonanie, bo tu mówimy o biblijnej takiej, biblijnym też podejściu, że uzurpujemy sobie prawo do orzekania, osądzania, co według nas jest słuszne albo co nie jest słuszne, czy to coś jest sprawiedliwie dzielone, a co nie jest sprawiedliwie dzielone. Także to jest też ten element, to mówiliśmy, że chętnie na początku dawaliśmy, czy daje ktoś, a po czym po jakimś czasie nie, ja już mam inne myślenie, ja już bym zaryzykował stwierdzenie, ja staję się Panem Bogiem i ja wiem lepiej.
Dokładnie, dokładnie. Dlatego są, są te różne powody, dla których ludzie nie chcą płacić po prostu tych podatków, wolą te pieniądze zatrzymać dla siebie, bo uważają, że po prostu sami lepiej tymi pieniędzmi zarządzą, tak? No, tak w cudzysłowie można to powiedzieć.
Tak.
Natomiast sięgnijmy wobec tego do Biblii i zobaczmy, co Pan Jezus mówił.
To Elu, zanim, zanim do Biblii, to ja bym powiedział, dlaczego oni nie, dlaczego niektórzy ludzie nie lubią płacić podatków może. Tak, bo to jest taki, taki element.
No, no właśnie.
Ja może pojadę z góry, bo pierwszym punktem, który sobie zaznaczyłem, jak się, jak się modliłem, przygotowując się, bo kochają pieniądze.
A jest, a jest.
Tak kochają pieniądze, że nie chcą się z nimi rozstać, tak? Drugi, którym za chwileczkę też jeszcze rozwiniemy to, bo nie uznają władzy, która obecnie, że tak powiem, jest sprawowana w danym czasie, bo uznają podatków jako rzecz, tak powiem, normalną, uważają, że podatki są niesprawiedliwe i bardzo często takie dyskusje gdzieś tam doświadczałem takiej dyskusji. Ja też jako osoba współpracująca często z ludźmi biznesu uważam, że nie, nie chcą płacić podatków, bo nie biznesu, nie biorą tego pod podatek, jest, że tak powiem, częścią prowadzenia biznesu, a do wszystkich jeszcze skierowane, bo nie mają, nie prowadzą budżetu, nie wiedzą, ile potrzebują pieniędzy na życie, tak? Bo jeśli nie określamy budżetu i sami na siebie nie zakładamy granic, tam gdzieś już wspominaliśmy o tym, to możemy wydać każde pieniądze i wtedy obawa, czy jak ja ten podatek zapłacę, zapłacę, czy mi nie zabraknie. No więc wtedy się pojawia pokusa, kombinuj, tak?
A no,
Polskie słowo, kombinuj. Nie? No właśnie, ale co na temat płacenia podatków powiedział Pan Jezus?
no to no właśnie, co powiedział Pan Jezus?
Mamy dwa fragmenty.
My czytamy.
Jeden przeczytam ja, pozwolę sobie, proszę Ciebie, Elu. Czy wolno nam płacić podat- czy wolno nam płacić podatek Cezarowi, czy nie?
Dobrze, dobrze.
On obejrzał ich, przejrzał ich podstęp i rzekł do nich, mi denara. Czyj nosi obraz i napis? Odpowiedzieli, Cezara. Wówczas rzekł do nich, oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, Bogu to, co należy do Boga. I tu bym chciał komentarz dać, że oni wtedy byli pod okupacją, tak?
Y, Prawda.
Czyli byli w niewoli i takie polecenie dostali. Elu, drugi przykład, jeżeli możemy, fragment.
Tak. No to jest kontekst taki, słuchaj, to jest taki kontekst, w którym Jezus się wypowiedział, że przyszli do Kafarnaum i do Piotra przystąpili poborcy dwudrachmy z zapytaniem: wasz nauczyciel nie płaci dwudrachmy? Odpowiedział: owszem. A gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy powiedział od obcych, Jezus mu rzekł: a zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą rybę, którą wyciągniesz, i otwórz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go, daj im na, weź go i daj im za mnie i za siebie. A to jest ciekawa, słuchaj, to jest ciekawa sytuacja, ciekawy kontekst właśnie odnośnie podatku.
Mhm.
Finalnie, finalnie ma Piotr zapłacić ten podatek za siebie, za Jezusa i znajduje się też sposób na to, aby te pieniądze po prostu pojawiły się, tak, aby ten podatek mógł być zapłacony. No można powiedzieć, że nawet w nadzwyczajny sposób. Czyli w tym, przynajmniej dla mnie w tym fragmencie też Bóg daje taki jasny sygnał, że jeżeli my mamy wolę tego, żeby mamy wolę, dobrą wolę, żeby uczciwie płacić podatki, żeby żyć zgodnie z prawem, to też Pan Bóg jako ten ostateczny właściciel wszystkiego, tak, i tych pieniędzy, które, których nam udziela w zarząd, zatroszczy się o to, aby nam nie zabrakło pieniędzy na podatek. Tylko my też musimy wcześniej, prawda, no, o to zadbać.
Tak, czyli kluczem tak naprawdę jest nasza decyzja. Tak Ja chcę uczciwie płacić. W kursie finansowym e, temat uczciwości pojawia się jako siódmy rozdział. E, Jest to pewien proces dojścia jakby do, do tego zrozumienia, dlaczego ja uczciwy, tak? Dlaczego ja tak chcę, dlaczego ja chcę podjąć taką decyzję, żeby płacić podatek. Tak? Ja podzielę się teraz w kolejnym fragmencie do tego, który na mnie wywarł stosunkowo niedawno niesamowite wrażenie.
Tak.
Szukałem czegoś innego zupełnie w Biblii, zupełnie. Mając akurat, przyjechałem za wcześnie spotkanie, a zaglądnę sobie, przeczytam sobie. Chciałem przeczytać hymn o miłości, przyznaję się, pomyliłem sobie te listy i otworzyłem trzynasty rozdział Rzymian. I ten rozdział mnie po prostu wtedy, przepraszam, jak to się mówi, rozwalił. Ja pozwolę sobie go przeczytać, jest to dłuższy fragment, ale myślę, że, że wart poruszenia.
Ale bardzo wartościowy, tak, tak, czytaj ja.
Tak. Każdy niech będzie poddany władzom sprawującym rządy nad innymi. Nie ma bowiem władzy, która nie pochodziła od Boga, a te są, zostały ustanowione przez Boga. Kto więc przeciwstawia się władzy, przeciwstawia się porządkowi Bożemu. Ci zaś, którzy się przeciwstawili, ściągną na siebie potępienia. Albowiem rządzący nie są postrachem dla uczynku dobrego, ale dla złego. A chcesz nie bać się władzy? Czyń dobrze, a otrzymasz od niej pochwałę. Jest ona bowiem dla ciebie narzędziem Boga, prowadzącym ku dobremu. Jeżeli jednak czynisz źle, lękaj się, bo nie na próżno nosi miecz. Narzędziem Boga do wymierzania sprawiedliwej kary temu, kto czyni źle. Należy więc jej się poddać nie tylko ze względu na karę, ale ze względu na sumienie. Z tego samego też powodu płacicie podatki, bo ci, którzy się tym zajmują, z woli Boga pełnią swój urząd. Oddajcie każdemu to, co mu się należy. Komu podatek, podatek. Komu cło, cło. Komu uległość, uległość. Komu cześć, cześć. Wow, dla mnie wtedy najbardziej wybrzmiała kwestia płacić ze względu na sumienie.
A no właśnie. No właśnie, sumienie, sumienie. I to jest, wiesz, sumienie to jest coś, co nam zostało dane przez Boga, wpisane tutaj po prostu w nas. Tak, i ono reguluje, właściwie ukształtowane sumienie, ono właściwie powinno rządzić naszym życiem. Moim zdaniem tu jest fantastyczna puenta tej naszej rozmowy w ogóle o podatkach, bo z jednej strony właśnie rozumienie całego kontekstu, czemu służą podatki, tak, że w sumie bez podatków też państwo nie mogłoby funkcjonować, gdyby wszyscy chcieli się wykpić i tych podatków nie płacić. To trochę tak jak jest z tymi naszymi darowiznami, tak, że wiele organizacji nie mogłoby istnieć i funkcjonować, tak, i czynić dobre rzeczy, gdybyśmy nie mieli otwartych serc, po prostu hojnych serc, no właśnie, aby, aby dawać, aby pomagać. I z podatkami jest trochę podobnie, no tylko że one są, jak to się mówi, pod przymusem, w tym sensie, że, że właśnie, że trzeba, że trzeba nas do tego tak odpowiednio zachęcać, tak?
Tak, na pewno. Ta, ten moment, o którym wspomnieliśmy, że następuje decyzja, tak, chcę płacić podatki. Tak? I teraz dla mnie to niesie pewien pokój. Jeżeli ja przyjmuję to, że Pan Bóg też zaopatrzy mnie, tak, poprzez działania u nas w biznesie, tak, że, że po prostu Pan Bóg pozwoli zarobić pieniądze, to za, pozwoli zarobić na, dla nas potrzeby, ale również na podatki. I ja mam pewien pokój. Tak? Jeśli podjąłem decyzję, że chcę to robić uczciwie i chcę to robić rzetelnie, to, to tak się dzieje.
A no dokładnie. A powiedz mi taką rzecz, czy jest dopuszczalne obniżanie płaconych podatków? No bo mamy tendencję do tego, że chcemy płacić jednak mniej, prawda?
Zdecydowanie tak.
No właśnie. I, i, i jakie to są, jakie to są sytuacje, kiedy, kiedy to jest dopuszczalne?
Znaczy, ja, ja często gdzieś tam jak w rozmowach mówię, że trzeba płacić podatków jak najwięcej, ale zarazem jak najmniej. I mamy dwie możliwości, że tak powiem, roz-, jakby obniżania podatku. Uczciwe i nieuczciwe. Tak? Nieuczciwych dzisiaj nie mamy, bo to nie jest nasz obszar, tak? Więc podejmujemy decyzję, tak, chcę płacić podatki uczciwie. Dla mnie to są metody legalne, e, czyli po prostu obniżanie ulgi różnego rodzaju naszych podatków dochodowych poprzez wybo-, wybór właściwej dla przedsiębiorców, właściwej formy, e, rozliczania się, opodatkowania i wtedy wiemy, jaka część podatku, e, jaka, jaki procent podatku, e, może być płacony za nasze usługi, za naszą pracę. Tak? Czyli to, co jest dopuszczalne, to ja uważam, że jest w obszarze naszego wiernego zarządu, że my powinniśmy obniżać.
Tak.
Przykładem jest ulga dla, na darowizny. Jeśli my z niej nie korzystamy, wydaje nam się, że to jest za mało, o, to czy tutaj nie stajemy się takimi panami bogami, którzy e, mówią, to ja to nie, to dla mnie za mało, to ja się tym nie będę zajmował.
A no właśnie. A no właśnie. Także, także w tym temacie, słuchaj, myślę, że wychodzimy z kwadransa z takim, no ja na pewno z przekonaniem, że, że trzeba płacić podatki, że trzeba to robić uczciwie, a ufając też, że Pan Bóg zabezpieczy nam środki, jeżeli będziemy planować, wiernie zarządzać naszymi finansami. Pan Bóg zabezpieczy nam te środki, abyśmy mogli uczciwie wywiązać się z naszych zobowiązań po prostu.
Chcesz mieć, chcesz mieć pokój w sercu? Podejmij decyzję, aby uczciwie płacić podatki, a władza, a miecz władzy cię nie dopadnie. Kochani, do zobaczenia na kolejnym Kwadransie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.